Mam tego wszystkiego dosyć. Ten mnie ciągle straszy jakąś baba jagą. Nie wiem w ogóle, o co się dzieje.
Nie.
Zapalę mu świeczkę. W końcu niech mnie przestanie straszyć. O, niech ma. Koniec straszenia. Oszukał mnie, jest kłamtus.
Tatusiu, to już rok minęło od czasu, kiedy nasz kolega, mój kolega Adaś zszedł tego świata. Teraz bidak straszy.
No ale czemu, czemu ciebie straszy, a nie mnie?
Wiesz, to ciebie straszy, nie mnie.
Aha.
Zapomniałeś. Ja tu mam Adasiu. Dobry był z ciebie chłopak. Niestety zeszło dzisiaj z tego świata, ale zostawiam ci to, żebyś już więcej, więcej nigdy nie oszukiwał ani tatusia, ani nikogo. Spoczywaj w pokoju.
Nie będzie.
Kochanie, no nie ma nikogo, no. No bierz, <laughs> bierz, no. Bierz, bierz, śmiało.
Ej, no co, no co?
Co to za bezeceństwa?
No co dziadkowi lekarz przepisał na krążenie?
pięćset złotych albo wpierdol. Dziadku.
No, ja wiem.
Co?
Jaki idiota.
<clears throat>
Ja poproszę bilet do Laponii. Do Laponii. Do Laponii. Nie do Japonii, tylko do Laponii.
Do Laponii pociągi nie kursują.
Jak to nie ma takiego pociągu?
Proszę pana. To żarty stroi.
Jak ja wrócę do domu?
Co pan tu robi?
Co robisz, nie robię, ty pasożycie? W butach, w łóżku?
A co mam robić?
Pić piwo?
Co chce ode mnie? Co?
Zaraz ci wyłączę tą muzykę.
Co mi wyłącza? Co, nie mogę sobie posłuchać swojej własnej domu, kurde, muzyki?
Nie!
Co?
Nie, to jest mój dom.
Twój dom?
Tak.
A gdzie masz pieniądze?
Ja, za, ja zapracowałem na to.
Jakieś pieniądze?
Pod filary do lumpów pójdziesz. Albo do piwnicy. Tam będziesz nocował. Tam ci może będzie lepiej.
A co mam kurwa robić tutaj? W tym kraju? Co, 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 co mam robić? Co mam?
Po, po, podnieś rączki i weź się do roboty. Kuprowy. Kładź chodniki.
Daj pieniądze na...
Ile masz lat?
Oczep się ode mnie, chłopie!
A co jeszcze kurwa chcesz? Do wojska kurwa. Dawaj to.
Zostaw mi to mój piwo! To jest moje piwo! Co mi zabierasz? To są moje pieniądze! Tak samo zarabiam!
To są moje pieniądze. A ty nie robisz nic.
Tak, tylko wyłącznie piwo! Tak, nie robię, tak!
Chodź tutaj do stołu.
A co ty robisz?
Koniec muzyki.
Co ty robiłeś w moim wieku? Tak?
Koniec muzyki. Masz, to jest dla ciebie.
To!
Patrz tutaj, o!
Do ust bym tego nie wziął.
Zobacz, co ja zdobyłem.
Tak, zdobyłeś. Gdzie zdobyłeś?
W kraju.
W tym kraju, tak?
Tak. Broniłem ojczyznę.
Takiej ojczyzny.
Dla twojego dobra.
Do mojego dobra. I co?
A dla kogo?
I co ja teraz mam?
<laughs> Nic.
Co ja teraz mam? trzydzieści trzy lata i leżę w domu.
Patrz. trzydzieści trzy. Jak miałeś trzydzieści trzy, to ja już <clears throat> dawno poszedłem na emeryturę.
trzydzieści trzy lata.
Tyle się napracowałem dla ojczyzny.
Co? To żeś się niewiele napracował, chłopie.
Zobacz, kogo, kogo chroniłem.
Ko to jest?
Papież! A tam jest twój dziadek. Admirał. Dziadek twój. <laughs> Kurwa, nie. Zobacz. Twój dziadek też pracował dla kraju. Ja pracowałem, a ty jesteś nierób.
Wiesz, co robią teraz z ludźmi? Kapitalizm? Czym, czym jest? To jest niewolnictwo. Niewolnictwo. Ja bym wolał, ja tobie zazdroszczę, chłopie, że ty się w tej komunie żeś urodził. Bo teraz to, co jest, to jest dziesięć razy gorsze niż ta komuna. Słuchaj, wtedy się słuchało, jakoś się żyło razem, wszyscy, kurde, przeżywali, jakoś ty wspólnie walczyli o coś, a teraz o co oni walczą? O kurwa jakiś chleb, bułki? O co oni walczą? O to, żeby jeden Merola miał, a drugi zgnił na dworzu? Dawniej się słuchało Wysockiego, ja słucham Wysockiego, słucham Kaczmarskiego, lubię tę poezję, lubię, jestem wrażliwy. Wychowałem się wtedy. A, a teraz co? I co ja mam, jak ja mam żyć? Wtedy każdy wiedział, gdzie jest wróg. A teraz gdzie jest wróg? No gdzie jest wróg?
To jedź sobie za granicę. I tam sobie zarób, jak ci Polska nie pasuje. Raz mówisz, że chcesz być w Polsce, a drugi raz mówisz, że nie chcesz być.
Jechać, jechać, mogę jechać, ale ja chcę tutaj zostać, rozumiesz? Tutaj zostać, w tym kraju. Mi się podoba kraj, rozumiesz? Piękne lasy, słońce. Dlaczego ja mam wyjeżdżać z mojego kraju? Dlaczego?
Ja chciałem wyjechać. Nie pozwolili mi, bym dostał wyrok śmierci. Nie mamy o czym ze sobą rozmawiać.
Zostaw ty kurwa. Idź chłopie. Spadaj, spadaj. Gówno ci do tego! To jest moje życie, a nie twoje! Sram na to, rozumiesz? To jest wyścig szczurów czy co? Ja pierdzielę to! Rozumiesz? W pizdu! Dziadek zapisał mi mieszkanie, a ty co zrobiłeś? Sprzedałeś je! Sprzedałeś je, w banku masz pieniądze! W banku! A dziecku co dałeś? Nic nie dałeś, rozumiesz? Sprzedam wszystko w pizdu, rozumiesz? Zabiję siebie, ale najpierw zabiję ciebie! Na razie! W pizdu!
Gówno dostaniesz.
Słuchaj, ja cię bardzo proszę, uważaj na siebie, uważaj na siebie, bo, bo będziesz miała tak jak ja.
Mamo, Boże, chyba bym sobie krzywdy nie dała zrobić, a Albert mi już na pewno krzywdy nie zrobi. Przestańcie, naprawdę. Jest fantastyczny.
A kasę ma?
Naprawdę. No ma.
Ma, ma
No.
No, pierwsze dobre pytanie, jakie zadała, widziałeś?
kasę.
O Jezu!
Wiesz, bo jak miłość miłość, córcia, miłość
Nareszcie się zainteresowała tym, a nie sweter.
Ale mama, ale...
miłością, ale potem jak nie ma kasy, jest koniec.
Auto.
Koniec, pamiętaj, pamiętaj.
Ale nie no.
Ty się nie odzywaj w
A auto?
Ale najważniejsza jest miłość, mamo.
ogóle. Ty się nie odzywaj.
Widzisz?
My się naprawdę kochamy, no.
A, a przy, przystojny on jest, córcia?
Można. No, fajny jest, naprawdę taki...
No ja, ja tak,
Boże święty.
Jeżeli nie jest podobny do twojej
tak.
Nie, słuchajcie, Jezu.
matki, to już go lubię.
No i co ty masz do mnie?
Byście przestali,
O który miał być? O który
Co ty, co
naprawdę.
miał być?
ty masz do mnie, cholera jasna? Wiesz, przewlekłam się przez to
Całe, całe życie...
Boże, wy się znowu kłócicie, weźcie, przestańcie!
życie, pijaku jeden. Pijak, trafisz na coś takiego, zmarnujesz sobie życie.
Na maksa! A, a Albert jest taki w ogóle taki nie dzisiejszy.
Przecież...
Jezu, mamo, to...
O Jezus Maria, cholera jasna, przecież jak jestem ciekawa.
Mamo, weź, weź otwórz.
No zobaczymy.
Zobacz, zobacz, co to jest. Zobacz, on miał, o której miał być?
Jezu, no teraz pewnie się korek trochę tylko się spóźnił.
Cholera.
Jezu.
No, mam zegarka. I kto tam był?
I tam jakieś, rozumiesz, dziedzisko przyszło, cholernik jeden, wiesz, pełno tego taratajstwa się teraz szwenda. Świadkowie Jehowy, domokrążcy, wieczni coś, jakiś, jakiś chwasty mi chciał wcisnąć, cholernik jeden.
Myślałem, że chciał suchy chleb.
E tam suchy chleb, no, wie, wiesz co, może by się i coś dla niego znalazło, ale to, no jakieś stare dziedzisko, nie, to, to, to nie bój się, nie denerwuj się, córeczkę, jeszcze musimy trochę poczekać.
Która to się spóźnia tyle czasu?
<laughs> Uhuhu, uhu. <laughs> Uhu. <laughs> Gdy kolędnik się dobija, otwórz drzwi i daj mu w ryja. Złam mu rękę i kręgosłup, niech nie nęka innych osób. Ja bardzo przepraszam, ja, ja byłem umówiony z sobą
Przecież mówiłam, spieprzaj dziadu, co tu robisz, no?
Dzień dobry. Z sobą, hu, hu.
Chodź, Albercik, chodź, chodź, cześć, cześć. Siadaj, siadaj.
Córunia, co to jest?
Kim jest ten pan?
To jest mój narzeczony Albert.
Pedofil. Pedofil, słyszę, stary pedofil przyszedł.
Ja... <laughs>
Jezus Maria, co to jest?
Ja najmocniej przepraszam, ale byliśmy umówieni z moją narzeczoną, z Asią. Spotkaliśmy się w takim troszeczkę dziwnym miejscu i stąd właśnie jest tutaj moja obecność u Państwa. Ja najmocniej przepraszam, że ja nie jestem może zbyt młodym człowiekiem, ale czuję się bardzo młodo.
To nie, to nie jest normalne, nie jest normalne.
Młody jestem duchem, a poza tym to ja jeszcze przecież studiuję na A W F-ie. Także w sumie yy, dorównuję, yy, mam wrażenie, yy, obecnej młodzieży, a odstaję, jeżeli chodzi o yy, sprawy intelektu, prawda, ho, ho. I to może dużo. <laughs> Ho, ale drodzy Państwo, jak mnie zaakceptujecie, to ja, ja naprawdę będę, będę się starał, będę dbał o tą moją narzeczoną, bo to jest cudowna kobieta, to jest spełnienie moich życiowych marzeń. Drodzy Państwo, no, no wybaczcie mi, że akurat wam się trafił taki, no niezbyt młody zięć, no ale stary też nie jestem, no. Przecież miłość nie, nie zagląda w metryki.
A pan za młodą dziewczynę?
<laughs>
Dzień dobry pani. Ja przyjechałem z Laponii i no niestety nie mam pracy i szukam pracy, żeby jakoś do grudnia przetrwać.
Dzień dobry panu.
Czy jest możliwość jakiejkolwiek pracy tutaj u was w zaprzyjaźnionej Polsce?
To jest chyba nie ta pora dla Mikołaja. Pan sobie tutaj żarty robi z nami, to jest chyba coś pomylone. To jest poważna instytucja, to jest Urząd Miasta w Sopocie i załatwiamy sprawy interesantów.
Aha. Aha. Tak.
A jaka jest pana?
Szukam takiej oferty, żeby ewentualnie jakoś, no, możliwość.
Mamy bezrobocie, nie ma pracy w tej chwili.
No tak.
A proszę powiedzieć, czy co y, pan umie?
No, bawić dzieci, dawać prezenty, wszystkie języki znam, jakie tylko istnieją światowe. Kilkadziesiąt języków znam.
Wszystkie języki.
Tak, wszystkie, kilkadziesiąt języków. Francuski, lapoński, francuski, niemiecki, angielski.
No to jest to bardzo ważne. Bardzo ważne w momencie, jeżeli by ta praca, byłaby możliwość podjęcia tej pracy, języki są niezwykle ważne.
Tak.
To proszę złożyć podanie, napisać, rozpatrzymy, zobaczymy i zadzwonimy do pana.
Tak, dziękuję. Tak. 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 A. Dziękuję, wszystkiego dobrego. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Ale dzwonię z pośrednictwa pracy. Jak to? Pan dał ogłoszenie. Na czarno? I na czarno nie rozumiem. Ja tylko na czerwono. Nie. Jestem dyspozycyjny, tak. Mam dużo czasu. Tak, tak. Mam rękę. A pan prowadzi szpital?
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Czy wziąłby pani udział w małym badaniu marketingowym?
Dzień dobry. Zapraszamy.
Takim malutkim badaniu.
Małe badanko.
Proszę pani, proszę pani.
Małe badanko. Ale naprawdę, no proszę pani.
Ale, no, proszę pani.
Proszę pani. Nie, to nie idzie, no chłopie, no.
No bo jak ty ciągle mówisz, do jakiego nosa, to stój spokojnie!
To w ogóle nie idzie, no. Mam stać, kuźwa, nie, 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 nie mogę sprzedać, no.
Stać masz, bo, bo ty nie masz prezencji.
Prezencję to ja mam, lepszą niż ty.
Tak, tak, niż ty, a nie umiesz zaczepiać ludzi, bo na chama ich zaczepia.
Tak. Proszę bardzo, zaczepia.
Witam szanowną panią, wziąłby pani udział w małym badaniu marketingowym? Mi przeszkadzasz w pracy, weź tu stój normalnie, no. Stój normalnie.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. No nie tak, grzecznie,
A, kurwa.